Sam jak skończę, pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, yeah, twój ziomek. My byliśmy przyjaciółmi, teraz idę na twój pogrzeb. Najebany jestem tak, że już nie wiem sam jak skończę. Pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, yeah, twój ziomek. Dzisiaj jak zawsze jest mi bardzo smutno. Siadam przy kompie i maluję płótno.
Halo?
Nie zastanawiam się, co będę robił jutro, bo dzisiaj ciężko będzie.
Działa? Włącz na niebiesko. Jak się tutaj ustawia na czarne?
Jak Diogenes i pozdrawiam każdą szmatę.
Dobra, chłopaki, wyszła taka sprawa, że po prostu musiałem odprowadzić Krzysia do domu, bo się źle czuł i zajęło mi to godzinkę dłużej. Włącz po prawej na górze? Gdzie?
My byliśmy przyjaciółmi,
Ty, co tam była Mona? Słyszałem, że chyba w chuj permów poszło.
że już nie wiem sam jak skończę. Pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, yeah,
Co? I co w ustawieniach to zrobić?
Przyjaciółmi teraz idę na Najebany jestem tak, że już nie wiem sam jak skończę.
No, poczekaj.
Pojebany jest ten świat, a życie jak góry strome, to piszę do ciebie ja, yeah, twój ziomek. Tyle znajomych, a w głowie samotność, w sercu rodzina, nie da mamy dotknąć. Po co mam biegać, jak pies
Dobra, chłopaki, w ogóle ktoś mi podsyłał, kurwa, jak siema, siema, siema. Ktoś mi podsyłał jakiegoś quiza, kurwa, a propos streamerek, nie wiem, o co chodziło. Ogólnie powiem wam tak, jestem w tragicznym stanie, bo jestem, kurwa, chory. Ale chyba posiedzimy do rana, co? Nie wiem, co jeszcze, kurwa, zrobię, ale posiedzimy do rana. Ogólnie ziomek mi proponował, żebym jutro wpadł ze streamem, kurwa, i byśmy nagrywali, jak wyburzamy ścianę. <coughs> Ale nigdy tego, kurwa, nie robiłem. I tak mówię, kurwa, no BHP może być trochę za grubo. Siema Korex. Właśnie, siemanko Korex, cześć Wilku, cześć Joki, cześć Majmi, cześć Młody G, siemka Człowiek z tyłu, cześć Drikus, Dribil, siemka. Siema Mechanik, Janusz Nożownik. O kurwa. Siema Wąski, siema Mrożnik, X-Lurks, Australopitek, Rasi, Vertpost, Detytek, X-Yahoo, no i tyle. I siemanko Wojtas. Siema, dobra, podsyłaj tego linkacza. Ogólnie chłopaki tak, już wam mówię od razu. Tak jak mówiliśmy, od kurwa października. A jak mi się uda Demonza po banie wyciągnąć, to będzie na następny weekend. No. Nie rób tego quizu, bo lubią zbanować. Za co? Za quiz? A, bo oceniam ludzi? O to chodzi? Nie obiecuję.
Teraz idę na twój pogrzeb, najebany jestem tak, że już nie wiem sam jak skończę.
Ta? No to nie dziękuję, kurwa, w takim razie.
Strome, to piszę do ciebie ja, twój ziomek.
Ej, ogólnie, czy ktoś z was ogląda aferki, kurwa, czy tylko ja na to przeszedłem?
My przyjaciółmi teraz już nie wiem sam jak skończę.
I nawet wam powiem, kurwa, przyznam się, że nawet podglądałem, kurwa, tylko ja.
Góry strome, to piszę
Może VR? Dobra, widzowie.
smutno, siadam przy kompie,
VR czy coś innego?
zastanawiam się, co będę robił jutro, bo dzisiaj
Mega Yikes? Dobra, jaki kanał jest zajebisty na YouTubie?
mam to wszystko.
VR? Nie no, chłopaki, ale wiecie, co oznacza VR? To oznacza Insta Permaban.
Bo skończył sami, ja z muzyką całe życie.
Kamil Amrach TV? Ty, a to, ej, właśnie, to jest bezpieczne czy nie? Bo chyba nie, czekaj, Kamil Amrach to z tego co wiem, to on lubi tam dorzucić czasami coś spicy, tak? Właśnie, jaki Kamil Amrach ma nick na Twitchu? <clears throat> Otóż to? Otóż to jesteś? Jak to dziwnie brzmi. Jest oto to? Bo widziałem, że dzisiaj wstawił z trzema filmikami i ktoś napisał bardzo niemiłą wiadomość. Czekaj, nie w obietnicy czy gdzie? Gorylek napisał, czekaj, zaraz znajdę. Weź Adamce, jak ciebie nikt już nie ogląda, skończyłeś się, nara tobie. No. <clears throat>
Bo ja się nawróciłem.
Chłopak mnie uderzył. Niby wiesz, niby taki jeden komentarz, co nie? Ale jednak Belhacz 331 potrafi spierdolić komuś humor. Bardzo niefajnie. Co to jest? Ej, wiecie może mam problem z myszką. Ogólnie jak ruszam myszką, to ona mi, kurwa, nie trzyma targetu w ogóle. Nie wiem. Nie mogę kliknąć w link hello... Co to? Nie będę hello fellow gamers, kurwa, wyłączał. <clears throat> Hello fellow gamers. Dzisiaj jedziemy do Kanady, kurwa, z braćmi Kleszcz. Widzisz tą emotkę? Nie widzę tej emotki. Co to jest designer? Dobra, czy filmiki z Sentino są kurwa safe? Ja pierdolę, ja nic nie wiem. Dosłownie. Ogólnie gram w plemiona, jakby ktoś pytał, tak. Ale kurwa... Safe chuj?
Ty to co jest safe, żeby można było oglądać? Bo ja to już bez kitu nie wiem, jak ziomek mi napisał, kurwa, że ja nic nie mogę zrobić, na przykład z tego co wiem, to nie mogę powiedzieć o drugiej osobie, że jest na przykład grubsza czy coś, tak? Dobrze rozumiem? Czyli nie mogę oceniać w ogóle ludzi pod żadnym względem negatywnym. No nie, ale na przykład jeżeli powiedzmy Krzysiek jest i mówi do mnie, ej, grubasie czy coś, to co ja wtedy mogę powiedzieć? To czy to jest obrażanie kogoś, czy nie? Nie, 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 no ale wiesz, pytam się, bo tak na przykład na mnie mówi normalnie. I mnie to osobiście nie rusza, nie obraża. Ja na przykład, nie wiem, w sumie nie znam. W sumie, no ja całkiem... No to jak mam siebie nazwać, kurwa, że jestem szczupły? Nie kumam tego. No dobra, a jak na przykład ty mnie, kurwa, obrażasz, że jestem zjebem, to ty nie zasługujesz na perma? Od Twitcha? A, bo ty możesz. Czyli, stary, rozumiem, że ja dostaję bany za to, że kurwa wy po prostu mnie wkurwiacie. A ja wkurwiam was. I na tym działa ta relacja. No dobra. <clears throat> Pokaż się. Powiem wam tak, nie pokażę wam się na razie, ponieważ jestem zmęczony. Spałem bardzo krótko, bo się podnieciłem tym, że dostałem umbana i miałem się odpalić dopiero w październiku. Ale mówię, kurczę, odpalę się na 50 minut, pewnie widzowie powiedzą, wow, super, super, super. Powiem, że w październiku i wszystko będzie git. No ale niestety nie wyszło to po mojej myśli. I wkurwia mnie fakt, że kupiliście za dużo subów i czuję się delikatnie zobowiązany. Jest to nie w porządku. Bym sobie wypierdolił na miesiąc. Ty, ale widzowie, czy faktycznie jak ktoś kupuje tutaj suba, to ma problemy ze sobą? Albo ktoś lubi wypierdalać hajs. Mnie to zawsze ciekawiło. Bo ja na przykład najwięcej kasy w sumie na Twitchu to wydałem w subach na Demonza. Nie wiem, kurwa, dlaczego. I wiesz co? I nigdy, kurwa, nic nie wygrałem. Nigdy nic w żadnym losowaniu, żadnego niczego. <clears throat> Mela na łeb. To co, teraz tylko zauważyłem, że co, Wardęga, Nitrozyniak, jakieś dramy z Frizem? Nie wiem, o co chodzi. Totalnie szczerze powiem wam, że się czuję obco w tym internecie jak chuj i nawet nie wiem, co mam przeglądać sam dla siebie.
Aferki? No z aferek to chyba najbardziej spoko mordką jest Wolfie, z tego co mi się wydaje. Nie, to jest Werki. Ja tego nie używam. Frissi ojcowski liść dla Nitro. Mega obsesja na punkcie Wersą. Kurwa mać. Jak oni to tak mogą ciągnąć non stop? W sensie, jakie to jest pojebane, co? Odpalaj VR. Ile jest moderatorów na kanale? Co to? Jeden jest, okej, jest Szoty. Jest Saderius, jest Naplecik. Okej, jest czterech. Jest czterech. Nie dostaniesz moda. <clears throat> Dobra, widzowie, słuchajcie, bo co robimy teraz, nie licząc, okej, mówmy się tak, telefony do momentu potwierdzenia przez osoby wyższe, czy mogę je robić, nie mogą być robione. VR, jak się umawiamy, jeżeli ktoś dodaje coś nieodpowiedniego, permujemy, musimy jakieś zasady wprowadzić. Bo ja również muszę mieć na was, kurwa, zasadzkę jakąś, tak nie może być. Czyli jeżeli ktoś wrzuca po prostu N-wordzika, permik. Mod? <laughs> Ja pierdolę. Tragedia, <laughs> kurwa, tragedia. Stary, ale ja tak sobie myślę z punktu na przykład Twitcha, co nie? Napisałem to podanie, wiesz, że wszystko tam będzie ok, wszystko terefere i nic się kurwa nie zmieniło. Wszystko jest to samo jak było 10 miesięcy temu, kurwa, rok temu, 2 lata temu, 3, 4. Non stop to samo, kurwa, raczej gówno. No nic się nie zmieniło. A kiedy napisałem podanie? No, długo, <clears throat> nie wiem, czy mogę, wiesz, no, po prostu nie pamiętam, tak się zdarzyło, że napisałem i tyle. <clears throat> Po prostu poczułem, że jestem gotowy, no to żeby wrócić i zmienić się i wypadło na taki moment. O, cześć Robercik. Robercik, słuchaj, bo ogólnie wpadasz do Warszawy? A kiedy? Kiedy chcesz.
Ty, ej, ogólnie Robert, tak, ty nie lubisz tylko pająków, czy na przykład ogólnie cokolwiek, kurwa, węże, agamy, wiesz, o co chodzi? Takie coś się też? Bo na przykład, wiecie, co ja rozkminiłem? Wymieniałem, kurwa, dla paputa, no. No wiecie, no, nieważne. I kurwa, tam był ślimak. I Werka się okazało, że ona ma, nie wiem, to się nazywa fobia na punkcie ślimaków. I wziąłem tego ślimaka jej do twarzy, tak, no tak dla żartów chciałem przyłożyć, myślałem, że sobie jaja robi, no i kurwa normalnie się rozpłakała, co nie, byłem kurwa w szoku. Trochę. I tak nagle słuchałem przez 2 godziny, jak ślimaki są obrzydliwe i jak mogą wyssać mózg. I kurwa, okej. Także no. Robo srobo. <coughs> Nie pytaj, stary. Ja ogólnie ci powiem, czy ja nie wiem, czy ja jestem kurwa głupi i nie rozumiem niektórych ludzi.
O kurwa!
O kurwa, co się stało? Ej, kto schostował, bo słyszałem, że był ten. Kurwa. Był kurwa alert, czekaj, alerty dałem chyba za nisko. O. Dobra, ej, kto schostował? Bo ja nie widzę. Czemu mam followy włączone? Dobra, niech będą followy. Co kurwa? <coughs> Weź kurwa, przestań.
Please use custom fields instead, refer to this guide if you have any issues. Chuj ci w dupę, już więcej z nami kutasie krzywy nie grasz, wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty chuju krzywy, dawaj WTTG śmieciu rudy jebany.
Nie no, wiecie co, ja nie wiem. Co jest kurwa nie tak? Dawaj w Simsy, dawaj WTTG, stary, odpalę WTTG i będzie kurwa rezydent śpioch. Czy nie będzie rezydent śpiocha? Ej, dobra, widzowie, to może umówmy się, bo w sumie nie wiem, czy tak to tak samo Franio robi. Ty, a na przykład jeden IRL w tygodniu, albo co 2 tygodnie? Nie no, nie obiecuję, ale tak na 2 tygodnie to nie jest źle. Nie wypalisz się szybko z pomysłami. Nie obiecuję. Kurwa, dobra, czegoś się zapytać i ten. Siemanko Ksedes. Ej, dobra, ogólnie trzeba wypierdolić moderatorów, których dzisiaj nie ma. I będzie trzeba dać tym, którzy będą chcieli siedzieć za darmo. <clears throat> Tak, to trzeba zrobić.
<coughs> Ogólnie mogę wam, słuchajcie, płacić w krypto, możemy tak się dogadać, wiecie, o co chodzi. Ale to... No. Ankieta? Jaka ankieta? Co? Stary WTTG, przecież to kurwa przechodziłem głąb. Ja pierdolę. Wy jesteście jacyś za co... Stary, przechodziłem to kurwa 4 dni z rzędu, 5 dni z rzędu na Mazurach. Nie przeszedłem.
O kurwa!
O, dzięki, Mateusz ma fajny kapelusz za hościka. Przeszedłem. Nie ma DLC. Ej właśnie, kurwa, bo ja followy mam włączone, poczekajcie, ja zapomniałem o czymś. Poczekaj, muszę to usunąć. Ty, ale wam powiem, że teraz to streamowanie to jest bardziej uważanie kurwa na przypał niż streamowanie. To jest kurwa trochę, trochę ciężkie. Bo ja nie należę do osób, które się wysławiają kulturalnie na bieżąco i lubię zapodać jakimś <clears throat> tekścikiem i mam problem z wysławianiem się przez to bez kitu, bo muszę myśleć, co kurwa mówię. To jest trudne. NZK opowiada historię życia? Nie wiem, NZK już nie ma, NZK ma wyjebane, poszedł sobie. Pewnie jak powiedziałem pająk to. Dobra, czemu to się nie chce ustawić? Dobra, daj ktoś followa. A, poczekaj, muszę włączyć. O.
Kropka wyłącz sobie gify z donacji, bo dostaniesz bana w przeciągu godziny.
Jak to gify z donacji? O, dzięki Vincent za followka, witam serdecznie. Ej, czemu to działa, kurwa? To miało nie działać. Ty, to jest rozjebane jak...
Nie mogę wyłączyć followów. Dobra, widzowie, do której dzisiaj siedzimy? Ja bym powiedział wstępnie trzecia, bo mi pewnie jeszcze zajmie 7 minut pierdolenia, odpalę kamerkę i coś pokminimy. Ale muszę poustawiać te rzeczy. Do piątej? <coughs> Kurwa, tylko 3 godziny. No wiecie, no. Wiecie, jak to jest ze mną, kurwa. Szybko się odpalę, szybko się zaraz wymęczę, kurwa. Muszę się przygotować. Muszę przygotować się na październik, stary. Na tym to polega. Oasis, no niestety. Dobra. Dajcie mi linka do WTTG. Jak do tego DLC, bo nie ma DLC żadnego. A nie, wam chodzi o to Scrutinized? To co kurwa z tą strzykawką chodzisz? To w to nie grałem w ogóle.